Ale w gazie, ale w gazie.
Ty nie jesteś od... No nie, ty nie jesteś od hydraków.
Dlaczego?
Myślałem, że ty od hydraków jesteś.
Jakich hydraków?
Od hydry, kurwa, co na pizdę dostali się popłakali.
Nie, nie, kurwa, jebać hydrę, stary, z takim botem jebanym, że to chuj.
No nie wiem, on dostał na pizdę. Znaczy ja nawet nie wiem, kto to jest, mi ziomki powiedzieli, że to chłop hydra jakiś. Dostał na pizdę i zaczął płakać, kurwa, że na powiększonych latamy.
Aha. Jechali daleko, czy nie?
A wysiadli. Wysiedli tam gdzieś.
Ej, strzela do mnie jakiś random, nie a, random, a DBG do mnie strzela jak coś, kurwa.
No, kurwa, wyjebałem mu tu bez pierwszej i od razu tamtemu z pierwszej.
Aha. Aha.
I...
I podejdź się.
O kurwa mać.
O kurwa. O, idealnie, idealnie. Oj, o, nie, dwóch zabiłem, nie ciebie.
Ej.
Zabiłem jednego i potem insta drugiego.
A, easy, easy.
Wyjebałem mu tu bez pierwszej.
Ale...
No, no, no.
Jakiś typ ich tyra, coś typ tyra.
Dobrze. No tak, ale to jest idiota jebany w takim razie, kurwa, i go napierdalam.
My ich poddaliśmy, stary. Usta, dobra, idziemy.
Te psy do klateczki, kurwy!
Do klateczki, do klateczki, kurwa. Do klateczki.
Mordo i lecicie teraz.
Tam gdzie wasze miejsce?
Do klateczki.
A no.
Mordo, lecicie.
Dobra, mordeczki do kobiteczka.
Inna ekipa nas poddała.
Ale my najpierw was poddaliśmy, potem on was poddał jak coś, nie?
Co? Mordo, Humvee nas poddało i się
On was później poddał.
Dawaj, kurwa,
No ale Humvee to ja jak coś, nie?
wjebaliście na trzeciego. No, Humvee to ty.
Z tej strony. Na tego kraka zagramy.
No idę.
Przez... Tu, no, no.
Ognisty piesy, no.
Holduj tamten.
Ja holduję lewo.
No biega jeden jak coś.
A i dostałem jeszcze z pleców, dwóch z pleców, jeden lewo. Prawo masz teraz to.
Muszę zagrać jakoś.
No, musisz wyjść na jednego. Dwóch na ciebie. Plecy masz teraz? Plecy masz?
Leży jeden.
Dwóch plecy.
Leży drugi. Leży trzeci.
Ja pierdolę i...
Ale kurwa, że do szefa? W gazie? Ja pierdolę. Gdzie spierdalasz, psino? Gdzie spierdalasz? Jaki bot jebany, ja pierdolę.
Ja jej podaję.
Możesz.
Chciałem podejść.
Ty kurwo. O nie.
O, żyje, żyje jebany. Zostaw, zostaw, czekaj, czekaj.
Jebane.
Co robisz? Co robisz?
No, nie żyje.
Halo, ej. Gdzie jedziesz?
Ej, gdzie idziesz? Co?
Twoją matkę wjeżdżam z felu.
Gdzie idziesz? Do dupy!
Dobrze było ogólnie. Dobrze było, wariacie.
Zamknij pizdę, kurwo.
<laughs> Se wybór.
To może ja was poddam, co?
Dobra, podaj się, podaj się.
Nie, ej, to nie. Ej, no.
No kurwa, chciał nas poddać czy nie? No chciał czy nie?
No chciałem.
No to kurwa jeszcze go nie zlutowałem, niech się cieszy kurwa.
<laughs>